Zapraszam Was na sesję relaksacyjnego rozciągania. Będziemy robić kilka ćwiczeń, które mają na celu aktywację układu przywspółczulnego, czyli tego układu, który odpowiada za relaks. To są ćwiczenia, które możesz wykonywać, żeby się uspokoić, żeby lepiej spać wieczorem. Tymi ćwiczeniami możesz się posługiwać, żeby poczuć się lepiej, zdjąć z siebie napięcie. Najważniejsze w tych ćwiczeniach jest to, żeby maksymalnie skupić się na odczuciach w ciele i za każdym razem, kiedy robimy dane ćwiczenie, kiedy dochodzisz do momentu dyskomfortu, czyli tego rozciągania, które, poczucia rozciągnięcia, które staje się takie bardziej dyskomfortowe, zatrzymujesz się. Nie robimy żadnych pulsacyjnych ruchów, nie robimy na maksa rozciągania. Wtedy, kiedy czujesz ten lekki dyskomfort, zatrzymujesz się w tym i skupiasz się na oddechu. Głęboki wdech i długi wydech. I to jest podstawowa zasada. Proszę Cię, żebyś pamiętała, pamiętał o tym, kiedy wykonujesz te ćwiczenia. Czyli słuchasz, czujesz swoje ciało, czujesz, że już dalej nie, nie rozciągniesz, nie pociągniesz, zatrzymaj, nic na siłę. Wtedy, kiedy dochodzisz do ściany, do tego progu, progu, że się nie da, włączasz oddech. Na tym to polega, ok? Zaczynamy. Pierwsza pozycja. Zaczynamy sobie z czworaków. Jesteś na czworakach. Tak. Rozciągamy na zewnątrz kolana. Idziemy do takiej pozycji rozciągniętej. Tak. Trochę osiadamy do tyłu i wyciągamy, przeciągamy się na, yy, idziemy na przedramiona. Tak jest. I teraz idziemy do przodu i do tyłu. Rozciągnij maksymalnie pach w pachwinach. Poczuj ten maksymalny, tam gdzie, tam gdzie się już dalej nie da. I na tym maksymalnym zatrzymujesz się i robisz głęboki wdech i wydech. I wdech. I wydech. I wdech. Wydech. Wyciągasz ręce, kładziesz klatkę piersiową, kładziesz głowę i to samo. Wdech I wydech. Wdech i wydech. Świetnie. Ręce idą troszkę do boku. I to samo. Wdech i wydech. I wdech. I nie będę powtarzać wdech, wydech, już rozumiesz? I przechodzisz jeszcze na drugą stronę. I powrót. Przechodzimy na przedramiona i teraz unosimy trochę do góry pupę i z tego siadu do przodu. Hop. I do tyłu, i do przodu. Hop. Do tyłu, do przodu. Do tyłu i do przodu. I do tyłu, i do przodu. Pięknie. Dobra. Teraz przechodzimy na boczek. Noga, na której leżysz, jest zgięta. Noga od sufitu do tyłu za siebie i ręka nad głową sięga tak, jakbyś po coś tam sięgał, sięgała. Mocno sięgasz do tyłu. Wdech i wydech. Trwasz tak kilka sekund i powrót. Zmieniamy pozycję łagodnie, regularnie, regularnie, no tak delikatnie. Dobra, to samo z drugiej strony. Opierasz się na nodze zgiętej w kolanie. Noga od sufitu idzie do tyłu i znowu ręka. Hop. Tak jakbyś chciał coś sięgnąć. Chciała coś sięgnąć. I znowu głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech. Dobra. Teraz prawa noga. Na boczku siadamy tak delikatnie. Możemy się tak pochylić na niej. Do boku. Noga druga do tyłu. I teraz w przód bujasz się i w bok. W przód i w bok. W przód. To taki jest na ukos ruch. Hop, hop, hop i hop. Dobra. Masz przed sobą nogę. To w stronę tej nogi teraz przekładasz ręce. Hop. Przekładasz i wyciągasz się. Patrzysz, chcesz zobaczyć piętę drugiej, drugiej nogi.
I znowu wdech i wydech. Pięknie. I jeszcze raz do tyłu i powrót. I zmieniamy nogę. Tamta idzie do tyłu i też hop, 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 hop. I znowu idziemy za tą nogę do tyłu. Patrzysz się. Napięte. Ledwo kątem oka, ale się patrzysz. Głęboki wdech i wydech. Pięknie. I wracasz do siebie. Na plecy. Kładziemy się na plecy. Ręce na zewnątrz otworzone i nogi na prawą stronę i na lewą. Zgięte w kolanach i oddychasz. Pięknie. Teraz prostujesz prawą nogę. Lewą, prawą ręką chwytasz sobie za kolanko delikatnie i przekładasz nogę na przeciwległą stronę. Tą rękę masz tutaj, leży cały czas na ziemi. Głęboki wdech i wydech. Wdech i odpuszczasz, wydech. Pięknie. Powrót. Druga ręka na bok. Lewą tym razem przekładasz kolanko. Bez ciśnięcia. Wdech. Wydech. I powrót. I obydwie nogi do brzucha. Mocno przytul. Przytul nogi. Pobujaj się z lewej strony na prawą. Wyprostuj prawą nogę. I lewa na bok, na drugi bok. Poczuj to ciało. Poczuj to ciało. Ty masz poczuć, jak ta energia, jak to pięknie, jak ciało się relaksuje. Dlatego chodzi o to naprawdę, żeby nie cisnąć. To nie jest rozciąganie, które ma po prostu ciebie za chwilę tak uczynić z ciebie człowieka gumę. Nie, to ma, ma puścić napięcie. Stymulujemy receptory w stawach, w mięśniach. Chcemy dać ciału szansę do wyłączenia się, do zrelaksowania się. Pięknie.
Dobra. Teraz przechodzimy do e, przysiadu z czworaków. Prawa noga, lewa, pupa w dół. Pupa w dół. Łokcie na kolana i rozciągamy tak, rozciągamy delikatnie nasze stawy biodrowe w miednicy i sobie tak siedzimy. I oddychamy. Wdech. Można się bujać, jeżeli nie, to sobie siedź tymi kolanami i tymi łokciami tak delikatnie i też nie ciśnij na maksa. Delikatnie. Wdech. Wydech. Ręce kładziesz przed siebie. Trochę dalej pójdę. I teraz pupa do góry. Głowę chowasz między ramiona i powrót. Hop. I znowu do tyłu, pupa do góry i dół. I do góry, hop. I dół. I jeszcze raz do góry i już zostajemy w tej pozycji. Teraz się pochylamy, przód, tył i w prawo kółko robimy tułowiem, nie odrywając stóp ani rąk. Poczuj to na obrzeżkach, jak tam czujesz, jak robisz to koło, jak się rozciągają poszczególne partie. Poczuj to, głęboko oddychaj. Teraz koło w drugą stronę. Teraz rękami idziemy do lewej strony. Zostajemy sobie, głęboki wdech i wydech. I idziemy do prawej strony. Proste nogi, wdech i wydech. I powrót do przodu. Trzymaj stopy przyklejone, rozciągają się ładnie łydki, doły podkolanowe proste. Trzymasz przyklejone stopy. Wdech i wydech. I wracasz.
I w przód. Znowu to samo. Wdech. Wydech. I kolana w dół, opieramy o ziemię. I teraz idziemy do lewej strony rękami. Rozciągamy przeciwległy bok. Wdech. Wydech. Druga strona, jak taki lew przechodzisz, taka lwica. Hop. I powrót. Tak jest. Kładziesz się jeszcze na chwilę na plecy. Wyciągasz do góry nogi. Naciągasz na siebie stopy. Le- ręce na zewnątrz. Wdech, wydech. Wdech. Wydech. Mocno naciągnięte do progu Twojego dyskomfortu. Wdech. Wydech. Luźno. I dość. Teraz ręce, nogi na zewnątrz, w takiej żabce i tak leżą. Otwarte. Otwarte, stopy razem. Stopy razem. Wdech i z wydechem wciągasz, przyklejasz brzuch do podłogi. Wdech i przyklejasz brzuch do podłogi. Wdech i wydech. Luźno, luźno odpuść. Dobra, teraz siad płaski. Siad płaski, szeroko nogi. Ręce na lewe, nie, ręce między lewą, mamy nogę między, lewą nogę między rękami. Głęboki wdech, przyklejona druga strona. I troszkę do przodu, bez odrywania przeciwległej nogi. Do przodu. Wdech i wydech. Przekładasz ręce jeszcze dalej za nogę i znowu głęboki wdech i wydech.
Powrót. Teraz na wprost. Na wprost, do przodu. Ręce idą po ziemi. Do przodu. Jak czujesz już dyskomfort, rozciąga się pachwiny, doły podkolanowe, głęboki wdech i wydech. I teraz to samo do drugiej nogi. Ja się odwrócę, żeby nie być do Was dość daleko, tak? Czyli mamy prawą nogę między rękami i to samo. Do przodu, bez odrywania drugiej strony. Przekładamy ręce jeszcze dalej. Głęboki wdech i wydech. I powrót. Powoli, powoli, tak? Wszystkie te ruchy powoli, bo my rozluźniamy nasze ciało i jeżeli będziemy w tym rozluźnieniu robić raptowne ruchy, coś może tam nam nie, pod, nie, nie, nie kliknąć. To jest ważne, to jest ważne, zwłaszcza na początku. Z biegiem czasu będziesz ze swoim ciałem bardziej za pan brat, będziesz wszystko lepiej czuć. Zwłaszcza na początku trzeba mieć dużą ostrożność. Ręce za sobą, palce do pupy i unosimy do góry pupę. Hop! Patrzysz w sufit i dół. I dół. I hop do góry pupa. I dół. I hop do góry. I dół. Pięknie. Nogi na bok, złączone. Wdech. Nie, nic tu nie ciśnij. Nic tu nie ciśniemy. W tej pozycji można złapać sobie stopy. Głęboki wdech. I wydech. Wdech. I wydech. Przechodzimy na brzuch. Na brzuch. Łapiemy swoje stopy i delikatnie unosimy. I to tak naprawdę nie sil się na jakieś nie wiadomo jakie unoszenie. Delikatnie kolanka i delikatnie unosimy. Głęboki wdech i wydech. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Pięknie. I dół. I jeszcze podwiń sobie tutaj kolanka. I teraz z prawej strony na lewą stronę. Z prawej, lewej, prawa, lewa, prawa, lewa. Super. I to tyle. I wystarczy. I ważne jest, słuchajcie, to, żeby, żeby naprawdę wejść w to swoje ciało, żeby w tej relaksacji poczuć. Tutaj najważniejsze jest, żeby nigdy nie cisnąć za bardzo, tak? Jeżeli czujesz, że koniec, respekt. Zatrzymujesz i oddechem. Zatrzymujesz tą pozycję i oddech. I jeżeli czujesz, że jeszcze chcesz trochę w tą stronę, w tamtą, rób to. Wejdź w spontaniczność ruchu. Poczuj to ciało, w którą stronę jeszcze potrzebujesz się rozciągnąć. Także to jest pewien core, zaczynasz, gdzieś zaczynasz ze mną tutaj z tymi ćwiczeniami, ale z biegiem czasu, co jest bardzo ważne, do tego Cię zapraszam, żebyś czuła, żebyś czuł to swoje ciało, żebyś Ty wiedziała, wiedział najlepiej, jaki ruch teraz potrzebujesz wykonać, żeby poczuć się lepiej. Że jak nie wiadomo co, gdzieś napięcie jest, schodzisz i szukasz, tak? I szukasz takiej pozycji, w której Twoje ciało będzie mogło poczuć ulgę, gdzie ta energia zejdzie, gdzie coś puści. Ty nie musisz dokładnie wiedzieć, co w jakim mięśniu, w jakim stawie to się zadziało. Ty po prostu odczujesz ulgę, głębszy oddech, to poczucie e, takiej, takiej właśnie ulgi, takiej relaksacji. Więc zapraszam Cię do tego, aby ostrożnie, powoli, czując swoje ciało, szukać tego ruchu, który będzie dla Ciebie najlepszy na dany czas. Także relaksujcie się, wykorzystujcie ruch przed zaśnięciem, w ciągu dnia, kiedy nas nosi, kiedy różne emocje czujemy, że biorą górę. Bardzo warto wtedy zejść do parteru i uziemnić się tymi ćwiczeniami.